Witam. Przedstawię na tym filmiku moje sposoby walki z glonem Rhizoclonium. Na ostatnim filmie zaprezentowałem moje akwarium, w którym właśnie ten glon dominował. Było na podłożu, na korzeniach, na skałach. Naprawdę było go bardzo dużo. Poczytałem dosyć sporo w internecie, popytałem akwarystów, popytałem w sklepach akwariowych, e, uzyskałem wiele porad, a dzisiaj zaprezentuję Wam te porady, które ja zastosowałem. A więc zaczynajmy. Pierwsza porada, którą zastosowałem, to było zwiększenie czasu świecenia z siedmiu godzin do ośmiu godzin. Wcześniej w moim akwarium świeciłem siedem godzin. Dlaczego zwiększyłem do ośmiu? Ponieważ z tego, co doczytałem, rośliny, które mam w akwarium, mogły tak jakby naprawdę nie konsumować wszystkich mikro i makroelementów, które im dostarczałem. No i była to dobra pożywka do glonów. Nie chciałem zwiększyć aż do dziewięciu godzin, ponieważ też jest wielu przeciwników, którzy mówią, że za duża ilość świecenia powoduje zwiększenie ilości glonów. Dlatego zdecydowałem się na zwiększenie czasu świecenia o jedną godzinę, czyli do ośmiu godzin. No i w moim przypadku wydaje mi się, że to się całkiem sprawdziło. Drugim sposobem, który zastosowałem w akwarium, aby zlikwidować albo zmniejszyć glony, było zastosowanie preparatu, który nazywa się FEMANGA Algen Stopp General. Oczywiście te wszystkie moje porady napiszę również w, w opisie pod filmem, aby było Wam łatwiej wszystko zapamiętać i zobaczyć, jakie dokładnie preparaty zastosowałem. Czyli druga porada, FEMANGA Algen Stop. Dodawałem to zawsze po podmianie wody raz w tygodniu. Kolejny, trzeci sposób to było obniżenie pH w moim akwarium. pH na początku było na poziomie około siedem i pół. Natomiast po jego zmniejszeniu spadło do sześć przecinek osiem. No i teraz pewnie zadacie sobie pytanie, co takiego zrobiłem, że to pH zmniejszyło się. No i oczywiście jeden z bardziej popularnych sposobów to zwiększenie ilości podawania C O dwa. C O dwa podawałem tak naprawdę jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent więcej niż wcześniej, no i dzięki temu moje pH zmniejszyło się do poziomu sześć przecinek osiem. Kolejna rzecz, którą zrobiłem, no to było zmniejszenie azotanów. Azotany były na poziomie około dwudziestu, no i zmniejszyłem je do poziomu dziesięć miligramów na litr. Sposób na zmniejszenie azotanów bardzo prosty, po prostu podmianka, podmianka wody co, co tydzień. Podczas każdej podmianki te azotany po troszeczku mi spadały. Kolejny sposób e, to było, tak jak już wcześniej powiedziałem, zwiększenie C O dwa. Zwiększyłem o jakieś trzydzieści właśnie procent podawanie tego C O dwa. Wcześniej podawałem to w ilościach około sześćdziesięciu bąbelków na sekundę. Teraz jest to około osiemdziesięciu, może na dziewięćdziesięciu. No i widzę, że ten duży poziom, duży, no może większy poziom jakby C O dwa w akwarium na pewno przynosi fajny efekt. Ale tak naprawdę tutaj z czymś, co tak naprawdę dosyć bardzo mi pomogło, to było zastosowanie carbo, czyli węgla w płynie. Na początku myślałem sobie, po co mi węgiel w płynie, skoro mam C O dwa, ale jak doczytałem się dokładnie składy chemiczne, no to C O dwa to nie jest węgiel w płynie. Węgiel w płynie jest troszeczkę inny, ma skład chemiczny. No i zacząłem go stosować. Stosuję go szósty, szósty dzień, no i widzę, że naprawdę jest, jest mega poprawa. I teraz pytanie, ile go dodawać? Stwierdziłem, że dodam go dwa razy więcej niż jest na opakowaniu. Oczywiście nie robiłem tego tak, że naraz lałem podwójną dawkę, tylko jedną porcję dawałem rano, a drugą dawałem około godziny siedemnastej, żeby to po prostu rozłożyć w czasie. No i taka podwójna dawka carbo w płynie nie spowodowała żadnych tak naprawdę negatywnych skutków u moich ryb. Ryby zachowywały się tak jak wcześniej, wszystko jest z nimi w porządku. No i tak już szósty dzień dodaję tą podwójną dawkę carbo. Oczywiście jak glony mi już całkowicie ustąpią, będę miał tutaj, będzie duże prawdopodobieństwo, że odstąpię od dodawania carbo, no chyba że te glony by powróciły, to znowu będę go dodawał. Kolejna porada jest to zwiększenie potasu do poziomu około piętnaście do dwudziestu miligramów na litr. Potas u mnie właśnie dosyć był na odpowiednim poziomie, było to około piętnaście, no czasami tam może spadało pod koniec tygodnia do dziesięciu, więc kontrolowałem ten potas i starałem się, żeby on był między piętnaście a dwadzieścia. No i kolejna porada, którą również zastosowałem, żeby zmniejszyć glony w moim akwarium, było dodanie torfu do filtra. Ja mam zestaw Juwel Rio sto dwadzieścia pięć litrów, no i ten filtr wewnętrzny ma możliwość, żeby na przykład jakąś gąbkę podmienić i zamiast tej gąbki dodać koszyczek z na przykład z torfem albo z jakimś innym medium filtracyjnym. No i ja właśnie zastosowałem tutaj torf akurat z firmy J B L, bo taki był w sklepie, można było go szybko dostać.
Taka jedna porada. Do koszyczka nie wkładajcie sto procent tego torfu, ponieważ on po pewnym czasie pęcznieje i robi się większy. I gdy dzisiaj z rana czyściłem akwarium, e, chciałem zobaczyć, jak ten torf wygląda, przy okazji wymienić jeden biopad. No i wyjmuję ten filtr, no i patrzę, że po prostu torf rozsadził koszyczek. Po prostu koszyczek popękał. E, no tak jak powiedziałem wcześniej, napęczniał. Więc e, powiedzmy, że jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent koszyczka trzeba napełnić torfem. E, no i on potem spęcznieje i wypełni ten koszyczek w stu procentach. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o porady, co zrobiłem. Natomiast teraz dodatkowy bonus. Powiem jeszcze, czego nie zrobiłem albo co zaprzestałem robić w moim akwarium. No i tam będą tak naprawdę cztery punkty, które, które właśnie omówię. Pierwsza sprawa to nie zmniejszyłem mocy świecenia w akwarium, czyli świecę z taką mocą, jak było to wcześniej. Dlaczego? No trochę się obawiałem, że moje rośliny, gdy będą miały mniejszą moc świecenia, przestaną mi rosnąć albo będą rosły słabiej, więc zastosowałem właśnie tutaj tyle światła, ile było wcześniej. Druga rzecz to przestałem dodawać fosforany, czyli P O cztery. Wyczytałem gdzieś na forach, że właśnie P O cztery może powodować glony takie jak Rhizoclonium. Dlatego P O cztery całkowicie na razie wyeliminowałem z dodawania. Podejrzewam, że z czasem będę do P O cztery dodawał, no ale jeszcze chcę poczekać, może z tydzień, może z dwa, póki rośliny jeszcze całkiem poprawnie rosną, nie widzę jakichś negatywnych skutków, nie będę tego P O cztery dodawał, ponieważ po prostu boję się, że znowu mi te glony powrócą. Kolejna sprawa to nie dodaję żelaza do mojego akwarium. Również jakaś porada akwarystyczna wyczytana gdzieś na forum, powtórzyło się kilko, kilka razy, więc stwierdziłem, że po prostu nie będę tego P O cztery w ogóle dodawał. No i ostatnia porada, nie dodaję w ogóle żadnych mikroelementów na czas walki z glonami. E, oczywiście żelazo mieści się w tych mikroelementach. E, u mnie natomiast była taka sytuacja, że oddzielnie miałem żelazo, oddzielnie miałem mikroelementy, więc po prostu przestałem dodawać te nawozy do mojego akwarium. E, no i tak, e, to by było wszystko, jeżeli chodzi właśnie o te porady, które co zrobiłem, czego, co zaprzestałem robić. Jak oceniam ostatecznie moją walkę z glonami po sześciu dniach? No słuchajcie, jestem tutaj naprawdę fajnie i pozytywnie zadowolony z tego, co się dzieje w tym akwarium, ponieważ nawet nie spodziewałem się, że aż tak fajnie to, to szybko zadziała. Glonów jest, może tego na filmie dobrze nie widać, ponieważ wiadomo, co na żywo to na żywo, co na filmie to na filmie, ale glonów jest mniej o jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent Te trzydzieści procent to właśnie gdzieś tam między liściami, gdzieś one jeszcze tam są. Myślę, że potrzeba jeszcze z tygodnia albo dwa, żeby całkowicie tych glonów się pozbyć. No i teraz jeszcze jedna rzecz, o której w ogóle zapomniałem powiedzieć na samym początku filmu. Ja trochę tym glonów, glonom jeszcze pomogłem, pomogłem właśnie likwidować, a pomoc polegała na tym, że podczas podmianek woda zrobiłem je dwie. Za pomocą takiej pensety do sadzenia roślin nawijałem ten glon na pensetę i po prostu go wyrzucałem. Nawijałem i wyrzucałem. No i w ten sposób usunąłem dosyć sporą ilość glonu. I drugi sposób, taki dodatkowy, no to zastosowanie takiej rurki jak do napowietrzacza albo jak rurki do, do C O dwa. Odmulałem taką właśnie malutką rurką dno, odmulałem kamienie, chodziłem jakby tą rureczką po całym akwarium i ściągałem ten glon, żeby go jeszcze szybciej się pozbyć. I to jest właśnie ta dodatkowa druga metoda, która tutaj się bardzo sprawdziła. Hmm, oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, że te metody właśnie tutaj odmulania takiego ręcznego spowodowały, że glony ustąpiły, no ale nie. Robiłem tak wcześniej, odchodziłem po całym akwarium rureczką, ewentualnie zdejmowałem to pensetą, no i potem mijały dwa trzy dni, no i glonu było tyle samo albo nawet i więcej niż, niż, przed, niż przed mechanicznym zdejmowaniem, więc fizyka, chemia, no i ręczne usuwanie tego glona sprawiło, że dzisiaj glonów jest o wiele, wiele mniej. To by było na tyle. Dosyć długo wyszło, bo już chyba jedenaście minut. Mam nadzieję, że te porady się przydadzą również Wam. Jeżeli ktoś ma jakieś inne fajne, sprawdzone metody na walkę z Rhizoclonium, proszę, napiszcie coś w komentarzu. Chętnie przeczytam, co o tym sądzicie. No i do następnego filmiku. Pozdrawiam.